Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie dotyczącym sprawdzania działek graczy. Nadal znajdujemy się na Świerkach i oto przed nami znajduje się budynek na działce Kilowka. Także mamy działkę Kilowka, działka numer 5 na Świerkach, także proszę bardzo. Mamy tutaj tabliczkę, tutaj będzie wielki dom lekarski, także proszę bardzo. No i sobie możemy tutaj pozwiedzać. Na wstępie mamy placek własnej roboty od Beniusi i mamy Beniusia, aha, czyli to prawdopodobnie była zamknięta Beniusia, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. No dobra, no nieważne, wracając do całego tutaj, że tak powiem, odcinka. Tu widzę, że mamy klocek nie tego, nie, znaczy w sensie brakowało schodka, więc ja mu tutaj ten schodek, powiedzmy, z dobrego serca postawię. Mamy tutaj jakiś taras, mamy tutaj, oj, to jest w budowie, z tego co widzę, to ocena nie będzie na pewno wysoka, no bo to jeszcze nie jest zbudowane. Mamy dom, który jest w budowie, niestety, więc tutaj nie ma co oceniać, raczej szybka, szybka ocena. Znaczy można już mniej więcej po kształcie ocenić. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, bo to jest w budowie, więc średnio bym powiedział, aczkolwiek, znaczy nie, bo on ogólnie zaczyna wyglądać fajnie, jest fajne przeszklone okno, jest fajny garaż, jest fajny front, to jest git. Średnio mam na myśli, że jest w budowie, ale myślę, że na ten moment można takie 2,8 na 10 dać, ale no to tylko i wyłącznie mówię dlatego, że ciężko jest to bardzo ocenić, więc dajmy sobie ocena działki 2,8 na 10. No głównie przez to, że jest w budowie, nie? Dobra, dajmy sobie coś takiego, ok. Także tak, mamy, chociaż w sumie może będę dawał jednak z tym pogrubieniem, może to będzie lepiej wyglądać. Ocena działki 2,8 na 10, może tak, bo to wygląda trochę tak bardziej git chyba mi się wydaje. No, ocena działki 2,8 na 10, no, ale to mówię w głównej mierze przez to, że jest w budowie. Tepnijmy się zatem na działkę numer 6 bodajże, bo to jest piątka, tak, to jest piątka, więc na działkę numer 6. Działka numer 6 to jest działka, uwaga, uwaga, pana It's Kubix. Także to jest działka Kubixa, Świerki 6. Na pierwszy rzut oka bardzo, bardzo fajne, podoba mi się, w sensie taki trochę nowoczesny styl. Mamy tutaj taką ścieżkę, mamy jagódki, mamy... Czy to tak powinno być, czy to tak nie powinno być, bo tu chyba w ogóle brakuje dwóch płytek. Dobra, to jak tam, żeby być sprawiedliwym, to jak tam pomogłem, to i tu pomogę.
<laughs> Także pomogłem, dużo lepiej teraz to wygląda. Bardzo fajna latarnia, taka zawieszona na takim słupie. Fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Mamy tablicę z podpisami, możemy sobie przelecieć te podpisy na szybko. Jakby ktoś się zastanawiał, jakie tutaj podpisy się znajdą, to może sobie tam zwolnić film albo nie wiem, albo zastopować. Więc mamy takie oto podpisy. Wracając do samej działki, tutaj niestety jest troszeczkę pusto, więc to na pewno trochę ocenę zaniży. Drzewko mamy, no takie chyba standardowe raczej. Mamy basen, mamy huśtawkę również, choć nie taką fajną jak w poprzednim odcinku, tamta w poprzednim odcinku była dużo ładniejsza niż ta, ale też jest spoko. No i mamy wejście do środka. Wejdźmy sobie do środka, jakieś podwójne drzwi. W środku mamy dość pusto, tutaj te wnętrze nie ma żadnego dywanu i tak dalej, ten stół też jest taki dziwny troszeczkę, jest dość pustawo z tego co widzę. Tutaj również, tu fajne lustro, to trzeba akurat przyznać. Oj, tutaj nie chcę rozwalić za bardzo. Mamy fajny przeszklony ten, więc to na pewno spoczko. Zobaczmy sobie dalej, mamy przeszklony dach. Nie, ogólnie domek sam w sobie jest fajny, nie? Podoba mi się. Jest fajny, jest taki trochę minimalistyczny. Znaczy minimalistyczny może nie, ale nie jest jakiś taki wiecie, nadwymiar wielki. Ale jest całkiem przyjazny, jest całkiem, znaczy przyjazny, całkiem przyjemny. Nie wygląda to źle na pewno. Natomiast przez to, że jest troszeczkę puste umeblowanie i ta działka jest dość pusta tutaj i te podpisy tak trochę dziwnie wyglądają, to na pewno to trochę ocenę zaniży i ja bym za ten domek dał takie, kurde, taką czwórkę chyba, wiecie, taką czwórkę, może 4,2, może 4,2 za tą latarnię, bo ta latarnia naprawdę bardzo fajnie, więc ona podnosi trochę tą ocenę, więc dajmy sobie ocena działki 4,2 na 10 i bym dał tutaj podpis taki, proszę bardzo, jak chcecie, to sobie możecie to usuwać. 4,2, myślę, że jest całkiem ok, właśnie przez tą latarnię. Ona tutaj podniosła te 0,2. A tak to myślę, że byłaby ocena dużo lepsza, jakby tutaj działka była trochę bardziej rozbudowana, te podpisy gdzieś schowane, bo tak te podpisy, w sensie one nie muszą być schowane, ale dziwnie wygląda, jak są podpisy na blokach diamentów, blokach złota i tak dalej, tak średnio trochę to wygląda. Dobrze, lecąc dalej, słuchajcie, pójdźmy sobie na świerki 7, na razie póki co jest 6 minut odcinka, a my już żeśmy dwie działki zrobili, więc całkiem szybko idzie.
Bo były te działki mało rozbudowane, ale teraz widzę, że się jakiś gigant trafił, albo tamto, co stoi, to jest kurde dramat, nie? Znaczy nie dramat, że źle wygląda, tylko dramat, że jest gigantyczne. I myślę, że zwiedzenie tego trochę zajmie. Dobra, gdzie tu jest wejście w ogóle do tej działki? Mamy kolejną działeczkę. Mamy działkę numer 7, działka Ender Warriora i obstawiam, że to będzie ostatnia działka na ten odcinek, bo jest gigantyczna i zanim ją zwiedzimy, to posiadłość boomerowych, klawisz i emotka. Okej, pozdrawiam. Dobra, wejdźmy sobie. Mamy pandę Enderixa na tym. Mamy tak, okej, tutaj, czyli tutaj mamy tabliczki do pokolorowania prawdopodobnie. Okej, był pozdrawia, boomer tu był, no mamy daty, Kosia pozdrawia, Wiktoria, żona Enderka, Boomerix i tak dalej. No dobra, mamy tutaj takie, nie będziemy tego wszystkiego czytać. Kolorystyka jest dziwna dosyć, szczerze powiedziawszy. Mi się średnio podoba kolorystyka tych bloków, tego drewna, tak naprawdę, więc tutaj raczej wiadomo, że to jest kwestia gustu, komuś się może podobać, komuś nie, więc sobie zobaczymy, ale ja nie jestem fanem raczej tego typu budowli, aczkolwiek tutaj jeśli chodzi o wnętrze, to jest naprawdę fajne, tak dostosowując się do tego stylu, naprawdę fajne. Stary, stary styl taki powiedzmy, w sensie stary średniowieczny zamek powiedzmy, tak bym powiedział, chociaż może nie aż tak, ale taki trochę magiczny zamek. Tutaj mamy telewizor. Wygląda na pewno ciekawie, dajmy sobie może dzień. Dajmy sobie może dzień. Mamy telewizor, tutaj mamy jakieś schodki. No ciekawie to wygląda na pewno. Mamy schody do góry, więc sobie po nich wejdźmy. Co my tutaj dalej mamy? Mamy jakiś hall albo coś takiego, nie wiem. Mamy wyjście na dach, znaczy nie na dach, tylko na taki powiedzmy to balkonik, więc mamy balkonik. Kurczę, ciężko mi jest to ocenić, bo to jest totalnie, totalnie nie jest mój styl. Totalnie nie mój styl, aczkolwiek jeśli chodzi o... A nie, jest jeszcze wejście wyżej. Aczkolwiek jeśli chodzi o działkę, to jest naprawdę mocno rozbudowana tutaj i widać, że jest postarane, bo tutaj wnętrze naprawdę jest ładne. Wnętrze jest naprawdę ładne. No tutaj akurat jest pusty pokój niestety, szkoda, że jest nieskończone. Wnętrze jest naprawdę ładne i widać, że bardzo dużo pracy zostało w to włożone, to bez wątpienia trzeba oddać, że bardzo dużo pracy i serducha zostało w to włożone. Te kształty nawet jest ciężko zbudować, więc to na pewno jakby ocena działki będzie całkiem wysoka, już mogę powiedzieć na ten moment. Szkoda, że tu są niedokończone te pokoje, bo to trochę zaniży na pewno tą ocenę, ze względu na to, że jest nieskończone. Fajne te kratki są tutaj. Fajne kratki. Jak mówię, totalnie nie jest... Okej. <laughs> Aż zamilkłem. Totalnie nie mój styl, aczkolwiek co to jest? LOL Boomeros, Wizę pozdrawia, to jest Grum, a tu jest Boomerix, okej. No i mamy tutaj taki balkonik. Nie no, fajnie to wygląda, jeśli chodzi o, powiedzmy, rozbudowę tej działki. Tutaj troszeczkę na górze trochę zabrakło, jeśli chodzi o wystrój, bo tutaj trochę pusto jest. Natomiast, tak jak mam być szczery, to... A zobaczmy sobie, czy tutaj coś jeszcze jest na tej działce, czy już nic nie ma, bo tutaj na przykład z tyłu mamy... Aha, bo to jest w ogóle... A czemu to tak wygląda, że to jest połowa tej działki? Bo to jest przebudowa w ogóle chyba, mi się wydaje. Oj, no to słabo trochę wygląda. W sensie słabo wygląda pod takim względem, że mamy pół działki. Pół działki jest z innego materiału, pół z innego. Kurczę, ciężko powiedzieć tutaj, bo widać bardzo dużo napracowania, więc tutaj za napracowanko ten, ale nie podoba mi się to, że tutaj te materiały totalnie nie mają pokrycia, bo tutaj mamy sandstone'a, tutaj mamy, co to jest w ogóle? To jest blackstone, więc jakby tu są w ogóle dwa inne style. Tutaj mamy w ogóle te drewno różowe. Taki... W sensie to jest tak, jakbyście zbudowali rzeźbę, ale byście użyli do tej rzeźby, nie wiem, marmura, kamienia, błota i plasteliny, nie? To trochę tak wygląda, aczkolwiek nie jest na pewno źle. Myślę, że na takie 6,5 na 10 ta działka zasługuje. Tak bym dał. Ocena działki 6,5. Kurde, nie mogę trafić. 6,5 na 10, więc zróbmy sobie 6,5 na 10. Tak mi się wydaje, bo tu jest strasznie chaotyczna jest ta działka bardzo. Chaotyczna jest. Widać bardzo duże napracowanie, ale jest chaotyczna. W sumie to tak naprawdę myślałem, że dłużej nam zajmie zwiedzanie tej działki. Wyglądało na ten, więc myślę, że możemy kontynuować, bo dopiero 11 minut, także spokojnie. Świerki 7. Całkiem szybko to idzie. Świerki 7. Dajmy sobie świerki 8. Teleportnijmy się na świerki 8. I na świerkach 8 <laughs> jest właśnie ten gigant kolejny. I ten gigant kolejny to jest świerki 8 należy do Enderixa. Także pan Enderix tutaj wybudował w stylu japońskim lub chińskim. Mi się zawsze to myli, ale takie zakrzywione dachy, no to jest właśnie azjatycki styl. Powiedzmy azjatycki, o. Powiedzmy azjatycki. Dobra, pierwsza rzecz po wejściu tutaj na tą działkę rzuca się w oczy ta duża tablica podpisów, więc przelećmy sobie te podpisy na szybko. Zobaczmy sobie, jakie tutaj podpisy są. No i taką mamy tutaj tablicę podpisów. Mamy również główki z tego, co widzę na tej na górze tej tablicy. No ale znowu, tak jak wcześniej, mamy na blokach złota i żelaza, nie wiem, co wy z tym macie, ale większość osób robi na blokach ze złota, z żelaza i z diamentów podpisy. No cóż, taka moda na serwerze się wzięła, dziwnie to strasznie wygląda. Mamy wejście, które jest całkiem ładne, fajne te główki są na wejściu, fajnie to wygląda. Mamy główkę z Mario, mamy główkę prawdopodobnie Patryka ze SpongeBoba, mamy Pikachu, mamy ten z Strażników Galaktyki, Grot chyba on się nazywał, czy Gru, nie wiem, jak on się nazywał. Mamy Garfielda, a to nie wiem, co to jest. Więc lecimy dalej. Gdzie my mamy tutaj wejście do tego gigantycznego kolosa? Tu jest niestety nieskończone z tego, co widzę. Sala posiedzeń partii LPB, uwaga na pandy i pieska. O, mamy wejście na dół, więc to sobie możemy zaraz wejść, ale zróbmy najpierw górę. Zróbmy sobie najpierw górę. Popłyńmy sobie do góry. Czy tutaj są w ogóle jakieś piętra, czy to tak płyniemy na samą górę i tyle? Chyba a, dobra, bo tu jest jedna w górę, druga w dół. Dobra. Jesteśmy na samej górze. Mamy tutaj do siatkówki prawdopodobnie, nie wiem, jak to się nazywa, boisko, siatkę i tak dalej, chociaż tutaj siatka, myślę, że z pajęczyny by była dużo lepsza niż taka biała, ale tak mi się wydaje. Tutaj mamy prawdopodobnie jacuzzi. Tak, mamy jacuzzi. Troszeczkę takie klockowate to jacuzzi jest, ale całkiem, całkiem okej. Mamy tutaj Soul Sanda na dole i on wtedy wytwarza takie bąbelki, to nawet nie wiedziałem o tym, ale warto wiedzieć. Mamy jakieś leżaczki. No i tak naprawdę tyle. Pytanie, czy tutaj w ogóle da się wchodzić na jakieś piętra, czy te piętra są tak całkowicie puste i to jest tylko taki kolos, żeby był. O, to jest puste strasznie w środku, kurczę, szkoda. Szkoda, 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 że to jest puste, bo to nawet widać, że to jest puste, to jest nieskończony budynek niestety. Z zewnątrz wygląda spoko, zobaczmy sobie jeszcze podłogę, ale powiem wam, że jestem zdziwiony, bo dwa takie kolosy, tutaj Ender Warriora i tutaj Enderixa, dwa takie kolosy, a w środku nie są skończone, nie? Trochę słabo, ale no wiadomo, że im większa budowla, tym ciężej ją skończyć, nie? Wejdźmy sobie jeszcze tam, zobaczmy do... Wejdźmy sobie jeszcze tutaj, zobaczmy do tej piwnicy, co tutaj jest. Może w tej piwnicy coś będzie ciekawego, chociaż zobaczymy. Mamy tutaj maskę z Deadpoola, mamy pieska, który się nazywa Enderix. Mamy salę posiedzeń. No i tak naprawdę tutaj nic więcej chyba nie będzie. Mamy rzutnik, tablicę.
Kurczę, ciężko powiedzieć, bo jeśli chodzi o zewnętrzny wygląd, to jest naprawdę spoko. Tylko problem jest taki, że to jest znowu budowla, która jest niedokończona i w środku jest, że tak powiem, pusta. Tu jest ok, tylko moim zdaniem ona jest za duża trochę, ona jest na wyrost przerośnięta, rzuca się w oczy, co prawda, ale myślę, że to średnio wygląda, że ona jest aż taka duża. Tak samo tutaj te takie są spoko, ale jednak moim zdaniem są troszeczkę za duże. No i tutaj mi brakuje wykończenia na dachu, nie? Dach jest pusty, więc tutaj ocena jakaś wielka powiedzmy nie będzie, no bo od wielkości działek też się to nie ocenia. Myślę, że ocena tego tutaj budynku to będzie takie 4,3 na 10 bym obstawiał, taka moja ocena póki co. Ocena działki 4,3 na 10 i tutaj podpisik, proszę bardzo. Ile my mamy? Mamy 12 plus 4 to jest 16 minut. To mamy tak, świerki 8. Zobaczmy sobie świerki 9. Świerki 9. No pytanie, czy opłaca się takie działki oceniać. To jest działka taekwondo, proszę rozbudować 12.07.2023, a jest 9.08, więc myślę, że tą działkę można... Kurde, Krzyś był, muszę mu zrobić screena. Myślę, że tą działkę można usunąć tak naprawdę, bo ona jest już do wyrzucenia, więc nie będziemy jej chyba nawet oceniać, bo tu nie ma co oceniać po prostu. Myślę, że takie puste działki po prostu będziemy skipować, więc no tą działkę taekwondo trzeba zabrać. Dobra, zróbmy sobie ostatnią działeczkę, działka numer 10. Działka numer 10, świerki 10 należy do Wigorpa. Także mamy zabezpieczenie. Dobra, zobaczmy sobie tą działkę, wejdźmy sobie na tą działkę. Mamy jakąś tutaj tą pocztę. Tutaj poczta Mrocznego i poczta Wigorpa, więc oni prawdopodobnie we dwóch budowali ten domek. Mamy jakieś tutaj, nie wiem co to jest, jakieś takie z wodą, oczko wodne. Mamy leżaki. Mamy psy Beniusi przyniosłam tu na chwilkę nie tykać. No dobra, mamy tutaj jakieś psy. Także Beniusia sobie chyba do nich tutaj przyniosła. No i mamy domek. Domek, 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 domek. Mamy domek. Dziwnie wyglądają ta instalacja na dachu. To na pewno obniży ocenę tej działki.
Kurczę, no nie wiem, nie siedzi mi trochę ten dom, tak jak mam być szczery. Mamy jakiś garaż, wejdźmy sobie do środka, zobaczymy, może środek będzie dużo ładniejszy niż z zewnątrz. Das auto, no niestety tutaj auta żadnego nie mamy, chyba, nie ma. O, mamy przejście w ogóle ukryte do drugiego pomieszczenia w tym domu, ale to za chwilę. Mamy kuchnię, kuchnia bardzo ładna, bardzo mała, minimalistyczna. Mamy cały aneks kuchenny, zlew, mamy tutaj to do odparowywania, jak się coś gotuje. Więc kuchnia bardzo ładna. Nokia 3310, AK cegła wywaliła szybę. 21.03.2022 rok. Ja pierdzielę, ile to ma już czasu. No ja mamy 2023, sierpień. Więc no stara działka bardzo. Mamy wejście na górę, mamy jakąś plazmę, mamy tutaj jakąś kanapę, balkonik, okej. To nie wiem, jak wygląda ten dom, czy to jest, bo to wygląda trochę tak, jakby to było podzielone, w sensie, że pół domu jest Wigorpa, pół Mrocznego, ale nie wiem. Możemy sobie przejść dalej. Nie, dobra, tu już byliśmy, to jest ten garaż, tutaj możemy sobie przejść przez ten obraz. Mamy tutaj jakiś taki magazyn, trochę słabo, że te skrzynie tak stoją dziwnie na widoku, bez żadnego ładu i składu, tu jest pusto. A tutaj jest też garaż chyba. I tu jest chyba wyjście z domu z drugiej strony, no i mamy tutaj wejście również na górę i tutaj już jest niestety pusto, nic tutaj nie ma. Możemy sobie to rozwalić, aha, bo to jest po prostu przejście na dach będzie prawdopodobnie, może kiedyś skończą czy coś, nie wiem. Kurczę, no nie siedzi mi ta działka, jak mam być szczery. Nie siedzi mi ta działka. <laughs> Kurde, ciężko jest to ocenić. Ten domek jest mało rozbudowany, jest troszeczkę taki klockowaty, kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I najładniejsze na tej działce, co mi się spodobało w sumie, no to ta kuchnia, więc bo kuchnia naprawdę spoko. Nie wiem, kto tą kuchnię robił, ale kuchnia bardzo ładna, reszta taka bardzo przeciętna. A, mamy jeszcze zejście w dół, nie byliśmy na dole. No ale na dole też tutaj piwnica bardzo taka, powiedzmy, przeciętna, jest wykopany po prostu duży kwadrat i nic więcej chyba tutaj nie ma, chyba że tu jest przejście na dół, a jest jeszcze wejście na dół, no ale tutaj też nic chyba na dole nie ma. Załatajmy dziurę po sobie. Nic tutaj nie ma, możliwe, że jest przygotowane pod farmy, ale tak czy inaczej niestety nic tam nie było. Ciężko to ocenić, myślę, że dałbym takie 2,8 na 10 ze względu na tą kuchnię. No może 3.
Może 3, ale nie wiem w sumie, bo mało rozbudowana troszeczkę ta działka jest i ten dach mi się totalnie nie podoba, więc niech będzie te 2,8 na 10. Tutaj kurczę jest, w ogóle widzę, że żywopłot, więc ciężko będzie tą tabliczkę dać, więc nie wiem, dajmy sobie, a nie, da się na żywopłocie, okej, no to nieważne. Dajmy sobie tutaj powiedzmy na żywopłocie, ocena działki 2,8 na 10 i mamy tutaj podpis, proszę bardzo, i tyle tak naprawdę. Także tak jak mówię, nie obrażajcie się za to, że ktoś dostaje niską ocenę, ja sobie to oceniam według własnego gustu, więc niekoniecznie ta działka trafi w gusta. Chcę być szczery z wami po prostu, jak mi się podoba, to mówię, że mi się podoba, daję większą ocenę, jak mówię, że mi się nie podoba, to po prostu mi się nie podoba, ale i daję niższą ocenę, ale to nie znaczy, że działka jest brzydka, bo komu innemu na przykład albo wam się może działka podobać, więc tak jak mówię, z dużym dystansem do tego podchodźcie i tyle. Także mam nadzieję, że wam się podobało, trzymajcie się i do następnego razu.